Cześć czołem, z tej strony DaaNieeLuuS i to kolejny Let's Play z gry Twierdza trzy. Tym razem piąta misja kampanii ekonomicznej, wyścig po relikwie. Okej, tym razem mamy jedno zadanie. Zdobyć złoto do zakupu świętej relikwii. Przegrana następuje wtedy, kiedy biskup wygra wyścig, e, czyli zbierze szybciej kasę niż my na tą świętą relikwię. Niby wygląda prosto, ale coś czuję, że mm, będzie bardzo trudno. No ale nic, ruszamy. Jestem już po rozpoczęciu rozgrywki, na jej samym początku oczywiście. Wybudowałem spichlerz, e, skład, no od tego zaczynamy, dwie drewutnie e, i czekam teraz na drewno. Tu mam już chatkę i rynek. A oprócz tego tutaj dalej mam e, wybudowaną już kopalnię żelaza, no i oczywiście woły. Mam trzydzieści siedem dni na uzbieranie pięciu tysięcy złota. No zobaczymy, co się podzieje. Na pewno będą jakieś losowe sytuacje, które będą mi utrudniały życie.
Ludzie cię lubią, panie.
No i jeżeli takowe się pojawią, to na pewno będziecie o tym wiedzieć. Właśnie nad moim terytorium zapanowała burza. Ja mam minus dwadzieścia do zadowolenia mieszkańców.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
I jak widzicie, <laughs> dzieje się dużo, dużo, dużo. Dobra, zmniejszę im, znaczy zwiększę im racje żywnościowe. Nie jest to dobry pomysł na początek, ale trudno. Nie chcę mieć zbyt dużo minusowego e, zadowolenia.
Ludzie opuszczają zamek.
O kurczę, mam nadzieję, że ta nawałnica się szybko skończy. No, w każdym bądź razie e, takie losowe sytuacje też się zdarzają. W tym momencie zbliżam się już do tysiąca złota. Niestety co jakiś czas e, trafia się właśnie coś takiego jak na przykład zaraza, która daje minus dwadzieścia pięć. No więc jest ciężko utrzymać e, dosyć spore zadowolenie. Wykorzystuję do tego celu między innymi budynki, które dają plusowe do-, zadowolenie dla mieszkańców. No i oczekuję na drewno, bo drewno, e, trzeba zainwestować mocno w drewutnie. E, ja mam cztery w tym momencie. Tutaj widzicie na razie moje e, pola uprawne i hodowlę świnek i takie tam inne tego typu rzeczy. E, mam nadzieję, że to jakoś wszystko w sumie da mm, dobry efekt.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
E, miałem też e, raz już dodatnią e, sytuację, czyli był piękny dzień, za to miałem plus dwadzieścia, mogłem podnieść podatki do wysokich, więc w miarę szybko zacząłem zarabiać. No ale w tym momencie no, trzeba czekać, nie mam nic innego do innej możliwości po prostu. No właśnie tak kiedyś wyglądało odszczurzanie spichlerzy. Ha, ha, ha. Ale to dowciapne.
Ludzie ganiają ich z miotłami, no to jest po prostu rewelka. No ale cóż, niestety straciłem przez to połowę jedzenia w spichlerzu. No to nie jest dobry prognostyk. Jak widzieliście, kasa mi spadła poniżej tysiąca, bo musiałem zainwestować w żarcie. Ale nic, ale nic to. Drewno przybywa w bardzo dobrym tempie, więc drwale pracują. Będę mógł się w miarę szybko rozwijać, a to powinno mi dać możliwość przyspieszenia kasy, przypływu kasy, bo połowa czasu minęła, a ja mam dopiero jedną, jedną piątą tego, co muszę mieć. Ach. Dobra, słuchajcie, zaszła mała zmiana, ponieważ poprzednia misja mi się nie powiodła. To jest mniej więcej, no taka jedna trzecia, może nie, dwie trzecie gry już za mną w drugim moim podejściu. Tym razem, jak widzicie, prawie wszystkie moje farmy produkujące jedzenie pracują. Z jedzeniem już nie mam problemów.
Ludzie cię lubią, panie.
Tutaj macie drwali. Tym razem tu wybudowałem czterech. I tak, trzeba wybudować dużo smolarni. Smolarnie budujemy na mokradłach i z tego jest dobra kasa. Już wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj oczywiście do składu zanoszą smołę, no i ja ją sprzedaję. Tak samo jest z żelazem. To też w miarę dobrze chodzi, jeżeli chodzi o kasę, no i też sprzedaję.
Za mało dóbr.
Z tego co widzę, o kurczę. A nie, dobrze było. No, bo mam wizytę królewską, to podatki podniosłem na maksa. Trzeba wykorzystywać te wszystkie dodatnie elementy, które się pojawiają w grze, żeby podnosić podatki, bo inaczej nie da rady. Jak widzicie, ja zbliżam się do trzech tysięcy, no ale czas upływa. Nie wiem, czy za tym drugim podejściem mi się uda to przejść. Jak nie, no to będę próbował dalej i pokażę wam etap końcowy, żebyście wy mieli mniejsze problemy z przechodzeniem. Tutaj, jak widzicie, no mam masę tych smolarni.
Ludzie cię lubią, panie. Witaj, panie.
Oj, oj, oj. Teraz trzeba zejść z podatkami. Dobra. Ludzie jakby mi zaczęli teraz uciekać, to by było bardzo, bardzo ciężko. Może ja dwie drewutnie teraz wyłączę. Niech nie pracują. Bo ludzie się przydadzą do innej roboty. Ach, kurczę, muszę zejść. No już prawie mam trzy tysiące. Nie wiem, czy się wyrobię. W każdym bądź razie trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że się uda. No i widzimy się za chwilę. Kto wie, kto wie, może jednak się uda. W tym momencie mam cztery tysiące, mam plus dwadzieścia od słońca. Ojej, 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 ojej. Problemy z jedzeniem mam w tym momencie, bo mam dosyć dużą popula- populację. E, nie mam już nic od domków, ale nie mam gdzie ich stawiać. Po prostu nie mam. O, może tu... Nie, ale to będzie za daleko. Nie, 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 to nie wchodzi w grę. Dobra, jedziemy z tym koksem dalej. Zobaczymy, co się podzieje. E, ale emocje rosną, naprawdę, bo to już się zbliża ku końcowi. Z żarciem jest duży problem.
E, podatki w górę. cztery tysiące sto, czas leci, czas leci, Boże, jak to niewiele brakuje już teraz do pięciu. E, skład, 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 tu można jeszcze posprzedawać, tak, dokładnie. Świetnie, rewelacja. Dobra, mamy cztery tysiące, cztery i pół tysiąca prawie, Boże, żeby to się udało, żeby to się udało.
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
Mój panie, biskup zgromadził już prawie całą potrzebną sumę.
No i niestety. No właśnie. O tak, o tak. Boże, żeby te browary jeszcze dały radę. Aj. Nie dają. No jak widzicie, jest tak niewiele, tak niewiele. A co będzie? Nie mam pojęcia, czy, czy to się uda, czy to się uda, czy to się nie uda. Robię co mogę.
Za mało dóbr.
Tak od razu przy okazji to, co zauważyłem. Wydaje mi się, że lepiej by było gdzieś w tych miejscach postawić skład. Faktycznie byłoby daleko do żelaza, ale więcej towaru ze smoły by do, było dostarczane do, do składu. Myślę, że to by było trochę lepsze, chociaż nie wiem, no tutaj też tak jak widzicie jest prawie na styk. Na styk to wszystko wygląda. Ach, choroba. No właśnie, nie mam gdzie tych domków postawić.
Ludzie cię lubią, panie.
Dobra, zrobimy tak.
Ładna dziś pogoda, panie.
Uff. Boże, to mnie poratowała ta pogoda teraz. Mam nadzieję, że zaraz będzie dobrze z żarciem. Tych skasuję. I tu postawię domek. O tak. Na styk jedziemy teraz, na styk. Ale nie mam wyjścia, po prostu nie mam wyjścia, bo czas się kończy.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
O, są browary, są browary! Muszę uważać. Muszę bardzo, bardzo uważać. Mam cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt. No kto wie, chyba się uda. Chyba się uda, nie będę zapeszał. Dwie minuty zostały, już odliczanie idzie. A mi brakuje dwustu monet. Boże, żeby to ładnie się utrzymało, bo po prostu nie wyrobię. Nie wyrobię. Sprzedawaj, sprzedawaj, sprzedawaj. No tak jak widzicie, strasznie dużo czynników ma wpływ na to, co, co trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. Tych smolarni trzeba nastawić naprawdę dużo, dużo. Strasznie na, y, patrzcie na to, żeby dużo chmielu było, dużo browarów. Ja mam tu jeszcze chmiel. E,
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
w wielu miejscach mam chmiel. Boże, co się dzieje? A, żarcie. Okej.
Została minuta i pięćdziesiąt złota. Ale muszę z-, obniżyć podatki, no bo z tym żarciem. No ludzie, dawajcie to, to jedzenie, no. Uff, chyba się uda. Tak więc y, byliście właśnie świadkami kolejnej finalnej e, misji z kampanii ekonomicznej z Twierdzy trzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i jak zwykle dajcie temu wyraz w komentarzach. E, komentujcie, co chcecie dalej oglądać. E, no i to by było chyba na tyle. Ojej, co ja robię? Co ja narobiłem?
Za mało dóbr. Za mało dóbr. Za mało dóbr.
No dobra, mam ponad pięć tysięcy, co się dzieje? No jak widzicie, cel osiągnięty jest. W moim skarbcu. Mój skarbiec cel osiągnął.
Nasz spichlerz jest pusty, panie.
Mamy już całe potrzebne złoto, mój panie. Relikwia jest już nasza.
<laughs> Udało się! Jest! Tak jest, udało się, dobra.
Zwycięstwo!
E, no to chyba wszystko wam powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. E, trzymajcie się, na razie i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach.